By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny, choć jesteś tak codziennie odmienna.
Hej, słuchajcie, przychodzę z skończonymi produktami. Pierwszy to jest krem. Krem z urody, kwiaty polskie, słonecznik, odżywia i regeneruje. Słuchajcie, bardzo ładnie, przyjemnie pachnie. Ja go miałam, słuchajcie, łopanie, z 6 miesięcy, dobra, z 8, bo 2 to był kwarantanna i po prostu byłam sotę w domu, bo miałam chorobowe i nie używałam żadnych kremów, rzadko. Ale faktycznie go miałam ponad pół roku, tak codziennego używania rano. Rano nakładałam krem i od razu makijaż. Ja w sumie nie używam żadnych podkładów, ani kremów, ani nic takiego, fluidów, więc ten krem się u mnie bardzo dobrze sprawdzał. Skóra była i jest nadal miękka na twarzy, tusz z oczu nie spływał, więc naprawdę Wam polecam. No i taki delikatny zapaszek faktycznie takiego słonecznika, takich troszeczkę kiełków pszenicy. Polecam Wam z czystym sumieniem. No i drugi produkt, który również polecam, to jest krem do rąk, wróć, peeling do rąk regenerujący o smaku, zapachu i konsystencji i kolorze jeżyn. Słuchajcie, to obłędnie pachnie. W ogóle ta cała seria tych takich zwierzątek, kremów i peelingów do rąk, no mega pachnie. To jest faktycznie coś, co ja lubię. Taki powinien być krem, taki powinien być peeling. Ja używałam peelingów właśnie w kwarantannie, kiedy bardzo dużo, słuchajcie, używaliśmy tym mydeł antybakteryjnych. Ręce, skóra na rękach tego nie wytrzymywała. U nas rodzina, czyli ja, mój mąż i moja córka, naprawdę przestrzegamy od małego częste mycie rąk. Nawet pamiętam, w przedszkolu pani pochwaliła Julkę, bo Julka cały czas chciała myć ręce. Ja mówię, bo my w domu myjemy często ręce i tak dalej. Więc koronawirus nie był nam straszny. A propos, ale myliśmy po prostu niezwykłymi pachnącymi mydełkami w płynie czy w kostce, tylko po prostu tymi antybakteryjnymi. No i skóra na rękach, wiecie, no pękała i tak dalej, więc używam peelingu do rąk codziennie. Więc ta skóra no tak bardzo chyba nie odczuła, no jest stara, bo jest, ale no nie odczuła tak bardzo, więc sprawdził się peeling. No i pachniał do tego, pachnie nadal, bo ja już zużyłam pakowanie, ale jak otworzyłabym, to by jeszcze pachniało. Także polecam Wam to i polecam Wam również to. Kwiaty polskie, fajny zapach słonecznika w Waszym domu. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.